Świeci i gdy deszczyk pada, idzie do przedszkola wesoła gromada. Tupią małe nóżki, tupu, tupu, tup. Raźno do przedszkola idzie mały zuch.
Z grzecznym ukłonem, uśmiechem radości witamy serdecznie zebranych tu gości. Chcemy wam zatańczyć i zaśpiewać ładnie. Proszę się nie gniewać, jak nam źle wypadnie. Oklasków nam nie żałujcie, razem z nami się radujcie.
Miłych gości serdecznie witamy, na ostatnią wspólną zabawę zapraszamy. Najpierw powiemy wszystkim koniecznie, że przedszkole Wesoła Gromada jest najlepsze na świecie.
Raźno do przedszkola idzie mały zuch. Klocki, misie, lalki czekają od rana. Uśmiechem nas wita pani ukochana. Bawimy się w zgodzie, zawsze ty i ja. Tańczymy wesoło, hopsa, hopsa, sa.
Ale zaraz, zaraz, gdzie te wszystkie przedszkolaki się podziały?
O rany, za spóźnienie przepraszamy. To od czego zaczynamy?
Jak to od czego? Od przedszkola naszego. Wszyscy do niego z ochotą chodzimy, więc dlatego tutaj o nim mówimy. Wspominamy, dziękujemy i żegnamy.
Kart w kalendarzu było niemało, codziennie jedną zdejmował czas. I cóż powiecie, ot przeleciało. 4 lata minęły jak z bicia trzas.
Od zawsze była z nami, z naszymi rodzicami i paniami. Nad wszystkim czuwała i o wszystko dbała. Najładniejsze zabawki do naszej sali kierowała. Troszczyła się o nas o każdej porze. Wiedzieliśmy, że zawsze nam pomoże. My wiemy, że czasami nieznośni bywamy i za to panią dyrektor bardzo przepraszamy. Dzisiaj w podzięce za jej serce i trud niemały ten wiersz i kwiaty na jej ręce składamy.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
4 lata byliśmy o tacy, wszyscy mówili mali, najmłodsi przedszkolacy. Było wiele płaczu i strachu czasami, ale też zabawy i śmiechu z kolegami.
Kiedy przyszłam do przedszkola, byłam wtedy taka mała. Jak mamusia szła do pracy, ja za nią płakałam. Nasze panie, Marta, Alinka, Ela i Ewa łezki ocierały i bardzo mi w tych trudnych chwilach pomagały.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Potem czasy się zmieniły, kiedy panie Ania i Ewa się z nami bawiły. Wielu rzeczy nas nauczyły: tańczyć, malować, pisać, rysować, pięknie czytać i liczyć oraz zgrabnie ćwiczyć. Uczyły nas, jak kochać mamę, jak kochać tatę. Często przypominały, żeby szanować siostrę i zgodnie żyć z bratem. Nasze panie dawały nam rady, żeby nie jeść za dużo czekolady. Marzyć nam często pozwalały, a za wszelką dobroć serduszkiem nagradzały.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Dziękujemy paniom Gosi, Beni, Laurze, Małgosi i Ani, że wszystko sprzątały i uśmiechem nas z rana witały, posiłki nam podawały, grymasy przy jedzeniu znosiły, porządku pilnowały i o nasze sale dbały.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Pani Ola po angielsku znakomicie rozmawiała i nas do nauki języka zręcznie namawiała. Poznaliśmy wiele słówek i dosyć dużo weszło ich do naszych główek. Dziękujemy pani Grażynce za to była cierpliwa, męczyła nas języki i namawiała logopedycznej gimnastyki.
To wszystko prosto z serca dziękujemy. Dzisiaj w ten dzień to jest oczywiste. Dziękujemy paniom Halince i Alince. Dzięki ich pierogom i kotlecikom dziś niejedno dziecko wyrosło z tatka, niejadka, na prawdziwego niedźwiadka. Smakowite, cudne zapachy z kuchni przedszkolnej będziemy wspominać co dnia w świetlicy szkolnej.
Nasza pani Violetka, księgowa, swój świat cyferek miała. O finanse przedszkola skrupulatnie dbała. Każde dziecko o tym wie, dzisiaj podziękować jej chce.
Pamiętamy o pani Kasi i Kamili, które nas często odwiedzały, dzieci przeliczały. Zdrowe, smaczne produkty na posiłki kupywały, a potem na koniec nie za dużo kasy od rodziców pobierały.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Pani Zdzizi, Marioli i Zosi również za wszystko dziękujemy. Doceniając wieloletnią pracę, szczere życzenia przekazać pragniemy.
Maluchom zaś życzymy, żeby za nami nie płakały i dobrze się z panią Zosią i Martą bawiły i nie hałasowały. To wszystko prosto z serca dziękujemy.
W naszych grupach już od trzylatków nie brakowało wiercipięt ani gagatków.
Było parę gadów i spóźnialskich furę oraz tych, co piszą jak kura pazurem.
Ale my prosimy się nie martwić, kiedy skończą się kłopoty. My panie wszystkie zapewnimy o tym. Niech panie nie myślą, że to puste słowa, bo między nami powstała umowa. Gdy tylko od dziś 20 lat minie, spotkamy się tutaj u pani w gościnie.
Ja za lat 20 przylecę w rakiecie i spytam, czy pani zechce się przelecieć. Proszę mi zaufać, nic a nic się nie bać. Przecież ja dla pani wyciągnę gwiazdę z nieba.
Będę marynarzem z brodą aż do pasa, nie pozna mi pani, nie pozna mnie klasa. Będę opowiadać historie prawdziwe, nawet panie będą słuchać z podziwem.
I ja też przybiegnę, będę już doktorem. Nadzwyczajny syrop ze sobą zabiorę. To będzie grzecznonik. Kto łyknie kropelkę, w mig straci ochotę na psikusy wszelkie.
Ja za lat 20 zostanę budowniczym, tyle przedszkoli zbuduję, że trudno policzyć. A na naszej pani zrobię taką klasę, że obok będzie ogrzewany basen.
Mnie bardzo ciekawią maszyny liczące. Zmajstruję ich 1000 albo 2000. Gdy się zjawię w przedszkolu w dniu nauczyciela, to zaraz maszynami dzieci poudzielam.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Mój kolego z przedszkola, mamy po 7 lat. Tak, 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 śmieje się do nas świat. Tak, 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 szkoła czeka. Mój kolego z przedszkola, miło było cię znać. Tak, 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 ale żegnać się czas. Tak, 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 szkoła woła.
W przedszkolu było super, na 120
Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz. W przedszkolu było super, na 122. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz. Koleżanko z warkoczem, to już ostatni dzień. Tak, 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 może spotkamy się. Tak, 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 może nie. Koleżanko z warkoczem, smutno trochę mi jest. Tak, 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 że nie zobaczę cię. Tak, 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 jak to gdzie. W przedszkolu było super, na 122. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz. W przedszkolu było super, na 122. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz.
Pierwszym domem przez chwilę było nasze przedszkole, ale my wiemy, że ważne są mamy i taty role.
Mamusiu droga, starym zwyczajem, z wiązanką kwiatów przed tobą staję. I słów serdecznych chcę wyrzec wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę. Serce ze wzruszenia tak mocno bije, ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje. Chciałabym w pięknych wyrazić słowach uczucia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że kocham cię najgoręcej. I za tę dobroć w oczach twych, kochana mamusiu, dziękuję ci.
Kochany tato, dziękuję Ci za to, że dałeś życie mi i za to, gdy śpię, Ty nade mną pochylasz się. Za Twą dobroć w oczach Twych, kochany tato, dziękuję Ci.
Za to wszystko prosto z serca dziękujemy.
Dziś ostatni dzień w przedszkolu, jak nam szybko minął czas. Szymku, Olu, Lauro, Kubo, wkrótce szkoła wita nas.
Przedszkolaki wiosną bardzo szybko rosną, potem znów, jak wiecie, podrastają w lecie, a pod jesień już za małe są buciki i sandały. Krzesełko w przedszkolu robi się za niskie, to znak, że czas do szkoły wyruszyć z tornistrem.
Już nam mija po 7 lat, z przedszkolem się rozstać czas i pożegnać nasze panie, przez nas bardzo ukochane. Skończyły się figle, swawole, żegnamy dziś nasze przedszkole. Zeszyt, książka nas woła, do nauki zachęca nas szkoła. Smutno w serduszku każdemu z nas, żegnać przedszkole nadszedł czas. Do widzenia więc przedszkole, tylko tak powiemy, a jak szóstki dostaniemy, pokazać przyjdziemy.